No dawaj, dawaj, baby. Jest, długa seria siadła w niego teraz. Już klapy mam na fulla otwarte. Woo! Let's go! Jezus, ile on tego może przyjąć? Muszę zmniejszyć moc. Nie, muszę zwiększyć moc, bo nie mogę do niego podejść. O kurwa, do góry. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony i dzisiaj kontynuujemy granie w Enlisted jeszcze. Yy, I dzisiaj polatamy sobie P pięćdziesiąt jeden D pięć w kampanii yy, w Normandii, w D-Dayu. No i ogólnie, no to mówiąc o D-Dayu, zawsze przed oczami mamy obraz piechoty szturmującej plaży pod ciężkim ostrzałem artyleryjskim oraz karabinów maszynowych. Heroiczne czyny i niesamowita odwaga zwykłych piechurów, prawda? Tak zwanych butów na ziemi. Ale niewiele mówi się w sumie o lotnictwie, bez którego to wszystko nie byłoby możliwe. Yy, mianowicie, gdyby nie niesamowite wysiłki lotników, niszczenie fabryk samolotów Luftwaffe, ale również mocne uszczuplenie już sprawnych samolotów w walce w powietrzu nad tymi fabrykami, jak również naloty bombowe na lotniska Luftwaffe w okolicy trzystu pięćdziesięciu mil od plaży, przez co Niemcy wycofali wiele ze swoich samolotów dalej, no to o tym się dużo nie mówi, także chciałem troszeczkę o tym opowiedzieć dzisiaj. No i w podsumowaniu strat w dniu dni około dziesięć tysięcy żołnierzy na ziemi straciło życie, więc sto dwadzieścia siedem straconych samolotów alianckich nad Normandią, straconych pilotów nad Normandią tamtego dnia nie wydaje się ogromną liczbą, ale liczba ofiar w powietrzu jak i na ziemi byłaby dużo, dużo większa, yy, gdyby właśnie nie wcześniejsze akcje lotnictwa, nie wcześniejsze wysiłki lotnictwa. Oczywiście planowanie inwazji yy, przezwanej operacją Overlord zaczęło się już dwa lata przed dniem dni. I od samego początku planowania oczywistym było, że element lotnictwa w trakcie inwazji będzie krytyczny. Wyciągając wnioski z poprzednich bitew, alianci od początku wiedzieli, że muszą porządnie przerzedzić przestrzeń powietrzną z maszyn wroga, inaczej piechota będzie stracona i wszystkie poświęcenia ludzi na ziemi pójdą na marne. Bez tego byłaby to po prostu rzeź, o ile w ogóle udałoby się yy, piechocie wylądować na brzegach, jeżeli Luftwaffe wzięłoby się za statki transportowe.
I alianci mieli do tego świetny arsenał, żeby pokonać Luftwaffe. Zanim mieliby się z nimi zetrzeć w kolejnej ogromnej bitwie nad Normandią, do takiej bitwy za wszelką cenę nie chcieli dopuścić w ogóle. I będę tutaj mówił głównie o U S A, ale dlaczego o U S A będę mówił, jest to raczej oczywiste. Dzisiaj będziemy latać P pięćdziesiąt jeden w siłach U S A, w siłach aliantów, a w grze Enlisted w kampanii inwazji w Normandii no, gra się tylko Amerykanami versus Niemcami, nie ma jeszcze innych jednostek, tak jak Brytyjczycy albo no, ktokolwiek, ale do tego jeszcze przejdziemy. Także skupiając się na Amerykanach, mieli świetne samoloty P czterdzieści siedem oraz P pięćdziesiąt jeden, gdzie samoloty P pięćdziesiąt jeden świetnie sprawdzały się przeciwko myśliwcom wroga, jak i w misjach eskortowych dalekiego zasięgu bombowców, które niszczyły fabryki oraz lotniska. Za to P czterdzieści siedem świetnie pełniły rolę samolotu eskorty na małe i średnie dystanse, gdzie sam mógł, samo P czterdzieści siedem mogło przenosić pokaźny arsenał bomb przyczepiony do niego, dzięki czemu jednocześnie mógł on wykonywać zadania atakowania jednostek znajdujących się na ziemi, z nie gorszą skutecznością co B siedemnaście z wysokości operacyjnej. Kampania lotnicza przygotowująca grunt pod operację Overlord miała trzy etapy. Pierwszym było unieszkodliwienie jak największej liczby samolotów Luftwaffe, drugim etapem było odcięcie głównych dróg zaopatrzeniowych, a trzecim etapem było bezpośrednie wsparcie sił lądujących w dzień dni na plażach, przeprowadzając bliskie wsparcie lotnicze. W pierwszym etapie, parę miesięcy przed lądowaniem, od stycznia do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, alianccy piloci wchodzili w walkę z samolotami Luftwaffe kiedy tylko mogli i udało im się, kolokwialnie mówiąc, podciąć Niemcom skrzydła. W międzyczasie, kiedy myśliwce robiły swoje, bombowce wraz z eskortą bombardowały wszystkie potencjalne gniazda oraz fabryki zasilające Luftwaffe we Francji oraz Niemczech. I na końcu maja bombowce zneutralizowały około tuzin niemieckich lotnisk oraz praktycznie wykluczyły niemiecki przemysł lotniczy. W wyniku tych działań w dniu dni Luftwaffe było zredukowane do mniej niż połowy swojej poprzedniej siły. Przed podjęciem przez aliantów tych zadań w samym maju szacuje się, iż zniszczono pięćset siedemdziesiąt niemieckich samolotów, co było ekwiwalentem w przybliżeniu dwudziestu pięciu procent sił Luftwaffe. Dodatkowo samoloty miały za zadanie niszczyć węzły komunikacyjne, takie jak tory kolejowe, szczególnie te, które łączyły się z okolicą plaż, na których niedługo mieli postawić swoje buty żołnierze aliantów. Nie muszę chyba mówić, że całkiem nieźle im poszło, a morale Niemców drastycznie spadło. Aczkolwiek nie było tak kolorowo. Alianci w ciągu tych paru miesięcy sami stracili około dwunastu tysięcy ludzi oraz dwa tysiące samolotów jeszcze przed inwazją. W podsumowaniu Niemcy od lutego do czerwca w wyniku działań aliantów stracili osiem tysięcy czterysta czterdzieści pięć samolotów oraz stracili około od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent pilotów względem ich całkowitej siły każdego miesiąca. Poskutkowało to nie tylko przerzedzeniem się sił Luftwaffe do stopnia praktycznej nieobecności w powietrzu, w porównaniu do sił aliantów w momencie inwazji, co jednocześnie skurczeniem się puli doświadczonych pilotów do praktycznego minimum. No i dzięki heroicznym wysiłkom alianckiego lotnictwa i ich pilotów do czasu inwazji Luftwaffe w momencie dnia dni była w stanie wystawić ledwie sto sortymentów w odpowiedzi na inwazję yy, na wybrzeżach Francji. Oczywiście, zanim powiesicie mnie za jaja, wiem, że mimo ogromnego znaczenia lotnictwa U S A w tym wszystkim nie można zapomnieć o lotnikach w siłach R A F u, który, którzy brali w tym wszystkim udział oczywiście, jak i choćby spadochroniarzach, yy, którzy również swoją znaczącą rolę odegrali, prawda, mimo tego całego chaosu. Yy, po prostu dzisiaj skupiłem się na jednym z wielu mniejszych trybików, które razem napędzają ogromne koło machiny wojennej i nie sposób opowiedzieć o wszystkim w jednym takim filmiku. Choćby przedwczoraj opowiadałem o pływających Shermanach aliantów, które też swoją rolę odegrać miały. A skupiłem się dzisiaj na lotnictwie U S A, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj wcielimy się w pilota aliantów w grze Enlisted, który w swoim P pięćdziesiąt jeden będzie wspierać jednostki naziemne poprzez rzucanie bomb Danger Close na pozycję wroga, żeby od-, odciążyć piechotę, jak i również odpierać znikome siły Luftwaffe w powietrzu. Czyli bierzemy udział w trzeciej fazie operacji powietrznej Overlord. Samo nagranie może być średnio ciekawe do oglądania, ale musicie mi uwierzyć na słowo, za każdym razem jak wracałem po bomby, czułem uciekające sekundy i w pewnym momencie nawet chciałem wyskoczyć z samolotu i pomóc naszym na ziemi, aczkolwiek wsparcie lotnicze również jest w tej grze bardzo ważne. Znaczy nie byle jakie wsparcie lotnicze, tylko celne wsparcie lotnicze potrafi, potrafi odwrócić losy przejmowanego punktu w ułamku sekundy dosłownie. Jedna bomba. Dodatkowo chciałem zwrócić uwagę na to, że to, co widzieliście przedwczoraj i wczoraj yy, z lądowania w Normandii w Enlisted, zostało nagrane w trakcie jednej godziny grania mniej więcej, nam plus minus piętnaście minut, więc ogrom i dynamikę przeskakiwania raz do czołgu, raz w buty piechu-, piechociarza, raz do samolotu yy, raczej dacie radę zrozumieć bez słów po dodaniu dwóch do dwóch sami. A teraz już no, długo pierdolę, więc przeskoczymy do rozgrywki, zobaczycie, jak to wygląda w powietrzu w grze Enlisted w dniu dni po stronie aliantów. Zacznijmy od Mustanga może. Dobra, wszystko mam tak w Warthundzie ustawione mniej więcej. Dobra, bombę puściłem. Nic nie trafiłem. Szczerze mówiąc, nie jestem zdziwiony. Wow, już mam ogon uszkodzony nawet, nie wiem od czego. Okej. Już wiemy. Coś mnie zestrzeliło, ale co? Nie wiem, jakieś działo tam mieli w takim razie. No dobra. Możemy lecieć samolotem ponownie.
Który to był bunkier? Chyba ten, nie? Dobra, bomba poszła. Wątpię, że cokolwiek, kiedykolwiek trafię z tych bomb. Ja nie potrafię ich zrzucać totalnie z samolotów. Okej, mają jakiś samolot w powietrzu. Bo właśnie zbombardował coś. Okej, ktoś oznaczył czołg. I mniej więcej wiemy gdzie, więc całkiem nieźle. Spróbuję go zbombardować, ale nic nie obiecuję. Bomba poszła. Chyba, tak? Double kill, no coś tam ustrzeliłem z tej bomby. Ale co, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra. Problem jest taki, że ja nie mam pojęcia, gdzie jest ich samolot. A powalczyłbym w powietrzu, tak? Ze sto dziewięć byłoby dość ciekawie, mi się wydaje. Nie możemy pierwszego punktu przejąć, cholera. Dobrze, ktoś cały czas ten czołg oznacza. Co to jest tam? Ta czarna kropka to jest ich samolot, okej. Pytanie, czy on leci prosto na mnie, czy co się dzieje? Ciekawe. Zrzucimy bombę i będziemy się zastanawiać. Na razie widzimy, gdzie jest. Dobra, poszła bomba, nie mam pojęcia. Kogoś tam trafiłem. Przed nami samolot przeciwnika, zawraca właśnie. <laughs> Hahaha, zderzyliśmy się. Jak w prawdziwym... <laughs> I no pięknie, no po prostu idealnie jak w tym. <laughs> Idealnie jak w War Thunderze. <laughs> Bomba poszła. O kurwa! Multikill razy sześć, okej, nawet chyba trochę więcej, co? To nieźle.
I prosto cyk na punkt. Dobra, bombę mamy. Teraz się trzeba nawrócić. Dobra, klapy podniesione. No, wygląda to zdecydowanie przejebanie. Tam na dole. Bomba poszła. Mm, tylko jednego dorwałem teraz bombą. Oni chyba nie latają tą sto dziewiątką. Nie wygląda to przynajmniej tak, jakby jej używali. Nie widziałem jej w powietrzu nigdzie. Oprócz tego razu, jak się wlecieliśmy, nie? Nie chce mnie samolot słuchać za bardzo. Uuu, i zaczął mnie słuchać nagle. Widzieliście? <laughs> Ja nie wiem, na czym... Od czego to zależy, na czym to polega. Totalnie się inaczej samoloty mimo wszystko. Bardzo jest to podobne do War Thundera, jeżeli chodzi o latanie. Ale mimo wszystko jest to trochę różne. Trochę różne, bym powiedział. Może za szybko leciałem i mnie przykompresowało w sumie, kto wie. Nie mam dużego doświadczenia z, z takimi Mustangami. A jak można Mustangiem polatać, to sobie polatam Mustangiem, nie? A jutro, tak jak mówię, postrzelamy sobie z M G czterdzieści dwa pewnie do aliantów próbujących atakować. LOL, mamy tutaj podczepione tak jakby rury od rakiet. Ale nie mamy rakiet. Bomba poszła. Uuu, okej, znowu. Pisze mi, że multi-kill razy trzy, ale triple kill, double kill, ale tutaj na killfeedzie jest dużo więcej. Sześciu ludzi, tak jakbym rozwalił tą bombą. Zawrócimy sobie. Okej. Jeszcze jedną bombę zrzucimy i spróbujemy wrócić na ziemię jeszcze. Ale wydaje mi się, że Niemcy są troszeczkę bez szans, biorąc pod uwagę, ile my tykietów mamy. Jak jest mapa ułożona. O, proszę bardzo. sto dziewięć. Kurwa, brakło mi blatu pod myszkę, lol.
To już go trafiłem. Od razu mogę tutaj bombę zrzucić. Gościu próbuje robić jakieś uniki, ale no gościu ma przejebane w tym momencie. No dawaj, dawaj, baby. Jest, długa seria siadła w niego teraz. Już klapy mam na fulla otwarte. Woo! Let's go! Jezus, ile on tego może przyjąć? Muszę zmniejszyć moc. Nie, muszę zwiększyć moc, bo nie mogę do niego podejść. O kurwa, do góry. Dobra, klapy trzeba podnieść. Gościu spada już. Gościu spada. Hu, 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 hu! We got one, boys! We got one! We fucking did it! We fucking did it! <laughs> Dobra, zawrócimy jeszcze raz. Ostatnią bombkę zrzucimy. No ale na ostatnim punkcie jesteśmy, oni mają pięćset ludzi do zabicia, nie? To, to im nie wyjdzie na pewno. Najlepsze jest to, że tamten gościu nie może się od razu zrespić w samolocie, tylko musi trochę pograć piechotą, więc on się od razu nie może po mnie wrócić w powietrze, nie? A to jest bardzo miłe. Nie wiem, rzucimy mniej więcej tutaj bombę i spieprzamy. Wątpię, żebym... O kurwa, miałem mówić, wątpię, żebym coś trafił. <laughs> Chyba im wpadło przez okno do jakiegoś budynku, nie? <laughs> dziesięć fragów. dziesięć fragów, w takim razie wracamy po jeszcze jedną bombę. Te trzy kilometry ci się przelatuje raz dwa, szczerze mówiąc.
Mam wrażenie, że to nie są metry, tylko nie wiem, stopy? To chyba raczej będą stopy tutaj, nie? Odległość do punktu powietrznego, bo to nie wygląda za szybko. Koniec, wygraliśmy! Wygraliśmy! Ale jaja! Wygraliśmy! Ale weszło! Ale weszło! Jeszcze se samolot zestrzeliłem, ja jestem z siebie zadowolony. Popróbowaliśmy dużo różnych, yy, dużo różnych oddziałów. I samolot, i czołg, i, i tak dalej. Myślę, że całkiem fajnie yy, to wygląda. Nie mogę się doczekać, kiedy faktycznie kampania będzie dostępna, żeby móc odblokować następne rzeczy i mieć te oddziały faktycznie i sobie kustomizować, et cetera, et cetera, żebyś miał oddział z samymi Thompsonami, et cetera. No wiecie, o co chodzi. Na razie wygląda to zajebiście. Anyway, ode mnie na dzisiaj tyle. Dziękuję panowie za oglądanie. Testy kampanii w Normandii uważam za bardzo udane. Nie są jakieś niesamowite. Jest wciąż parę bolączek, ale grało się bardzo fajnie. Brakuje takiej... Czegoś mi tu brakuje, ale nie wiem czego jeszcze. Oprócz tego oczywiście, że można sobie expić postacie i tak dalej. Yy, mapa yy, na szturmu na plażę nie do końca również mi się podoba. Dziwnie są te bunkry porozmieszczane, to wszystko. Nie wiem, czy to jest faktycznie o-, y, odwzorowanie jakiegoś y, miejsca, które sobie wybrali, ale dlaczego nie wybrali Omaha Beach? Wszyscy by chcieli zobaczyć Omahę. Każdy by chciał zobaczyć te dwa zajebiście charakterystyczne bunkry, na których są stanowiska M G, napierdalają do was od samego początku, nawet nie macie się za bardzo gdzie schować, snajperzy muszą pracować, Shermany mogłyby napieprzać do tych bunkrów, yy, no odwzorować najlepsze sceny. Nie wiem, dlaczego wybrali taką mapę, a nie inną. W każdym razie ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie. Jutro postrzelamy sobie z M G czterdzieści dwa do aliantów. I do usłyszenia.
Ich bin der Hauptsache, ich bin der Hauptbass, ich werde dominiert.